No, idę teraz do nowej fabryki FSO. Kupię sobie Poloneza. Zobaczymy, jakie tam Polonezy będą. Mam nadzieję, że będą takie, które... A jak właśnie jestem w fabryce FSO, no jak się cieszę, no nie wytrzymam. Muszę tam biec z całych sił, najszybciej jak potrafię, biegnę, no. Szybko, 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 szybko. Jasna cholera polonezowska. Tu w lewo, czy w prawo, czy prosto? Pójdę w prawo. Dobra, zobaczymy, co tu jest. Myślę, że trochę jakieś pytajniki, jakieś cegły, co to jest? Tu są polonezy, matko święta. Są polonezy, no ja nie wytrzymam, no muszę wziąć jakiegoś poloneza, może Borewicza, nie wiem, może Karo Plusa, nie wiem, no muszę, nie mogę się zastanowić, muszę iść do tych polonezów, no matko, jaki fajny policyjny, kurde, to pewnie Karo, no, kurde, przepiękny, no, policja 2137, bardzo pięknie, kurde, tu pewnie ładny ten prędkościowy, fajnie by się go miodowało. Przejdźmy do następnego za chwilę. Kurde, jaki ten fajny jest. No, to ten jeszcze lepszy od tamtego. Patrzcie, to jest Karo Plus. Chyba to jest Karo Plus. No kurde, takiego jeszcze nie widziałem. Bardzo fajny. A ten Polonez to co to? Chyba też Karo. Tak, to Karo jest. Bardzo fajne poloneziki. Ale to już jest taki fajny, co się nim trumnę wozi. A Borewicza to ja chyba wezmę, no nie mogę. Borewicze są takie fajne, tak fajnie się miodują, w ogóle szybkie są. Borewicze to chyba najlepsze polonezy, jakie produkowano w fabryce FSO. Muszę wziąć tego Borewicza. Dobra, chyba biorę tego Borewicza. Kurde, ale fajnie pali. No i giełka, kurde, jedzie też jak... Kurde, no, ja go biorę, no nie wytrzymam, jasna cholera polonezowska. Znowu mnie zarzuciło. Ale ten polonez ma, kurde, tu fajnie. Dobra, zabieram te, jadę się nim przejechać. Zobaczymy, czy jest fajny, czy nie. No, zobaczmy. Kurde, fajnie się na wstecznym jedzie. Jak fajnie, no kurde, jestem w raju, w polonezowskiej fabryce, no nie wytrzymam, no. Bardzo fajnie jest ten Borewicz, to strasznie fajny pojazd, no. Chyba go wezmę. Albo na razie go odparkuję, jeszcze się zastanowię, bo ten ostatni chyba jest stuningowany, mi się zdaje, że jest chyba lepszy od tego Borewicza. Zobaczymy, czy będzie lepszy, czy będzie może gorszy, ale mi się zdaje, że będzie gorszy, bo Będzie lepszy ten, bo naprawdę to jest już porządny samochód. Pojedziemy się nim przejechać. Jasna cholera polonezowska. Coś się z tym polonezem tu dzieje. Tam nawet aż oponę zdarło, matko, a ten Karo to chyba go biorę. Kurde, taki ładny żółty kolorek, bardzo mi się podoba. Ale piękny. No, startujemy, to będzie mój polonez, którego nie zniszczę. O, ale pali na igłę. Dobra, gazu, daj mu miodu, bo ci zgaśnie. No kurde, no ładnie się mioduje. No, ładnie licznik idzie, kurde, ja go chyba wezmę. Zrobimy jeszcze 100-200 za chwilę. Znaczy 0-100. I ile pojedzie, ale kurde, no takiego poldka to ja jeszcze nie widziałem. Świateł nie włączam, bo szkoda akumulatora. Ale ładny ten polteczek, naprawdę, przejadę się nim na autostradę. Dobra, miodu. No, idzie, kurde. No, żebym się tu nie wywalił za chwilę, bo to nowy poldek z fabryki, no. Bym się wywalił i bym go stłukł, to naprawdę byłoby źle. Dobra, jedźmy. No, ładne brameczki, kurde, polonezik. Fajne taki, brameczki takie ładne, no kurde, no. Życie jak w Madrycie. Dobra, włączamy moje OHV-ce miodu. No dobra, jedziemy, jedziemy. Kurde, ten polonez coś wolny jest. Ale kurde, jak na taką starą maszynę, to naprawdę bardzo fajny polonez. Kurde, ja tu jeszcze przyjadę, ale do fabryki Fiata zobaczymy, ile tam będzie maluszków. Może kogoś podpieprzę maluszka. Zobaczymy. Ale na razie ten Karo to mi się tak podoba, że ja go chyba zostawiam, nie biorę żadnego innego, kurde, ten polonezik to naprawdę, to jest bardzo fajny samochód, ale teraz jak cofa, bardzo fajnie. No, cały czas to moje OHV miodu gra. Dobra, łamiemy przepisy, jedziemy przez środek, nie chce mi się tam jechać. Tylko żeby nie zarysować, trzeba uważać. A, dobra. Walić też tam są inne fajne polski. Tamten Borewicz był bardzo fajny. Dobra, miodu, miodu. Dobra, jedzie, jedzie. No, troszkę wolno przyspiesza, ale nie szkodzi. Tam na tym wygwizduwie, gdzie ja mieszkam, to na pewno nie będzie trzeba, kurde, jakiegoś tam super szybkiego samochodu. Poldek i tak jest bardzo szybki, 140 na liczniku, nie spodziewałem się takiej prędkości. Piątkę wbijam mu, no. Piątkę to on jeszcze 180 pojedzie.
Bardzo fajny Polduś. Kurde, dźwięki silnika mi się podobają, kurde. Już prawie 150 było, ale widzę, że tam jakieś czerwone bariery są, to raczej trzeba będzie zahamować, żeby nie rozwalić mojego kochanego i pięknego Poldusia. Dobrze, jedźmy. Tutaj, o, zobaczymy tutaj jego osiągi za chwilę. Dobra, zobaczmy osiągi. Ile on jedzie? No, zobaczmy na full gazie. No kurde, no ładnie. Szybko dość jedzie. Już stówę ma na liczniku. Dobra, teraz będzie drift. Drift? Chyba hamował. Kurde, driftem lecę. No, jak pięknie, kurde, driftem żem jechał. No, kurna, klasa, kurde. No dobra, jedziemy. Bardzo ładny karo, nie? No dobra, teraz my spróbujemy go zamiodować troszkę. Gazu, no, daj mu miodu, bo ci zgaśnie. Dobra, jedziemy. Kurde, sprawdzimy 100-200 teraz. Od 0 do stówki. W ile sekund? Ja, stuwa, dobrze, ładnie Polonez zbija na stówę. Właśnie nowy Polonez z fabryki, to naprawdę. Dobra, sprawdźmy jeszcze raz, czy się nie mylę. 3, 4, dobra, na wsteku. Kurde, nie idzie tak na wsteku fajnie, jak myślałem. Dobra, ładnie, kurde. Dobra, kurde. Zabieram tego Poldka, nawet się nie zastanawiam. Jadę teraz na myjnię jeszcze go umyć ładnie. Wypolerować, matko, drifty zamiast na myjnię jechać. Boże. Tu pewnie będzie za chwilę lakiernia, ale do lakierni nie chcę. Później pojadę, jak będę miał więcej czasu moim polonezikiem do lakierni. Zobaczymy, jak trochę się zużyje, to warto pojechać. Dobra, zobaczmy tutaj, co jest tu w tej górze. Dobra, zjeżdżam stąd, bo tu nic ciekawego nie ma. Dobra, jadę w dół. Kurde, Polonezie, nie jedź tak szybko, ale dobrze, że masz
Bardzo fajne hamulce od Lukasa.
Ten Lukas to ci porządne hamulce zrobił. Trzeba uważać, żeby tyłka nie porysować. No, ładnie ten Polonez gazuje.